Proszę usiąść. Już w Starym Testamencie Bóg powiedział o sobie: ja jestem Twoim lekarzem. A więc Bóg jest naszym najlepszym lekarzem. W tym miejscu, w kaplicy szpitalnej, nie będzie żadnego nadużycia, jeśli powiem, że każdy z nas ma przy sobie niewidoczną dla innych, ale duchową epikryzę swojej historii choroby i leczenia, czyli tak naprawdę miłości do Boga, wzlotów i upadków i znowu powrotu i zastosowanych środków. Epikryza. Bardzo krótka forma ujęcia tego, co się z nami działo i dzieje. I taki sens jest rekolekcji, ponieważ stajemy przed majestatem Bożym, przyzywając swoich świętych patronów, Matkę Przenajświętszą, by dokonać wewnętrznego przeglądu. Bowiem niektórzy z nas przyszli o własnych siłach i pełni radości do kaplicy. Nie potrzebują specjalnej pomocy, ale potwierdzenia, że idą właściwą drogą i że na tej drodze nie rozminą się z Bogiem. Jest to jakaś cząstka. Ale wielu ledwie doszło do tej kaplicy. Choć fizycznie nic nie dolega tym wiernym, ale w sercu jest niepokój. Wydaje się, że gdzieś to niebo oddaliło się od nas i chcą to w jakiś sposób zmienić, ale nie wiedzą jak. Szukają pomocy. I wreszcie są tacy, którzy w ogóle nie przyszli i nie mają zamiaru. Po nich trzeba wysłać kogoś, kto jest mocny, kto uniesie ich, weźmie na swoje ramiona i przyniesie do tego miejsca ocalenia, czyli do arki. Arki, w której jest Najświętszy Sakrament, jest miłość Serca Bożego. W której grupie jesteśmy my, to tak naprawdę wiemy my i wie Bóg. Pierwszy dzień rekolekcji był poświęcony diagnozie. Jeżeli można pomieszać język teologii z językiem medycyny. Postawienie dobrej duchowej diagnozy to jest połowa sukcesu. Co się dzieje ze mną?
Po badaniach, które przeprowadzamy na modlitwie swojego sumienia, rachunku sumienia, rozmowie, refleksji nad Pismem Świętym, wielu dochodzi do wniosku, że moje serce jest skrępowane. Ale nie to serce fizyczne, lecz to serce, którym jestem całym ja, gdzie w tym sercu wyraża się cała moja osoba, nie tylko osobowość, ale moja miłość, moja wolność, mój sposób komunikowania się z Bogiem i z ludźmi. I to serce jest skrępowane. A dlaczego jest skrępowane? Ponieważ boimy się. Jest to lęk egzystencjalny. Boimy się cierpienia, boimy się śmierci, boimy się tej śmierci pierwszej, czyli ciała, a jeszcze bardziej tej śmierci drugiej, ostatecznej, czyli potępienia. Spychamy to jak możemy, ale ten lęk, jak niespodzianka, wyskakuje nam w najmniej sprzyjających okolicznościach i paraliżuje. Co będzie ze mną, co z moimi bliskimi, co z dziećmi, co z rodzicami, co z dziadkami, co w ogóle ze światem. Psychologia, psychiatria miałaby wiele tu do powiedzenia, ale my nie koncentrujemy się na aspektach medycznych, tylko na aspektach duchowych, religijnych, ascetycznych. I do jakiego wniosku żeśmy doszli w niedzielę? Że trzeba uwolnić serce od lęku. A sami tego nie uczynimy, żeby trzeba pozwolić się dotknąć Bogu, Jego łasce. Zamienić serce z kamienia, które skamieniało, na serce z ciała, które kocha, nawet jeśli jest ranione. W drugim dniu, gdybym pisał epikryzę rekolekcji swojego życia duchowego, napisałbym tak. Dobrze, zabieg został przeprowadzony. Nie był on chirurgicznym, ale był zabiegiem duchowym. Bóg pomógł, okazał miłosierdzie. W sakramencie pokuty wybaczył i wskazał na lekarstwo. A teraz serce moje zapałało jak uczniom, którzy idą w drodze do Emaus, nie rozpoznają wprawdzie jeszcze Jezusa, który się do nich dołączył, a są w ciężkim położeniu duchowym, bliskim rozpaczy czy depresji, jak ktoś woli.
I mówią, a myśmy się spodziewali, no wszystkiego żeśmy się spodziewali po życiu i nic z tego nie wyszło. Naszego Pana Jezusa, najlepszego nauczyciela, wzięli i zabili. Najpierw go strasznie męcząc. I teraz uciekamy do Emaus, wioski położonej kilka kilometrów od Jerozolimy, żeby się schronić. Żeby moc w nas pojawiła się na nowo, trzeba to serce ożywić. Jezus stosuje konkretne lekarstwo i ono jest zastosowane w czasie każdej mszy świętej i rozważania Słowa Bożego, a szczególnie kiedy w tym celu się gromadzimy. Zaczyna im najpierw wyjaśniać, przypominać pisma, zapowiedzi, ale to jeszcze nie chwyta. To tak, jakbyśmy przeczytali ulotkę od lekarstw i się jeszcze bardziej przerazili, bo nie wiedzieliśmy, że to lekarstwo może być gorsze od choroby, że ma tyle przeciwwskazań, działań ubocznych. Oni cały czas mu mówią, Żydzi nas mogą zamknąć w więzieniu, biczować i zabić. Ale on im przypomina to wszystko. Jest dobry dla nich, bardzo dobry. Nie potępia, nie grozi palcem, nie mówi musisz tak, tak i tak, a będzie dobrze. Zaczynają się dobrze w jego atmosferze czuć. Zbliża się noc. Proszą go, zostań z nami, ma się ku wieczorowi. Spożyj z nami posiłek. I dzieje się to, co powinno w nas się też dokonać. Zaczyna łamać chleb, rozdawać. A to tak niedawno było, Wielki Czwartek, kilka dni wcześniej. Coś w nich, ten lód zaczyna się topić wokół serca. Coś się przypomina. Czy to nie jest Pan? Jeszcze nie są pewni. Łamie i rozdaje. Bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. I w końcu moc wraca. Wraca moc i wraca światło i jasność. Pomimo tego, że kilka kilometrów wcześniej zostawili za sobą śmierć, strach przed śmiercią, strach przed odrzuceniem, przed zmarnowaniem życia swojego, bo jeżeli plany życiowe Jezusa legły w gruzach, no to ich całe życie również. I wracają do Jerozolimy i opowiadają o tym, ale są to już inni ludzie. Jest to moc płynąca z czystego serca, a czystość jest to obecność Boga w tym sercu i wypełnienie serca Bogiem.
I trzeci dzień, w którym będzie udzielone namaszczenie chorych. Skoro wracamy do Jerozolimy, by podzielić się tym, że Jezus żyje, że jest prawdziwy, to wracamy, by odkryć przed innymi i swoim przykładem życia dać świadectwo o tym, że Eucharystia, a Najświętsze Serce Jezusa to jest to samo. Że na każdym ołtarzu świata, nawet na najmniejszym, na kamieniu, gdzie ksiądz pod niebem odprawia kapłan mszę świętą, albo w obozowej czy więziennej celi, tak żeby inni nie widzieli. Łamie chleb, choćby to były okruszyny, i daje, jeżeli jest sam, to tym, którzy duchowo się z nim łączą, całemu Kościołowi, ale siebie przede wszystkim karmi. Bierzcie i jedzcie. Mówi tak jak Jezus w pierwszej osobie, to jest ciało moje, to jest krew moja. Jest ci źle. Zwraca się jak do proroka, który położył się pod drzewem, krzewem i powiedział: nie pójdę dalej, jak do Jonasza. Anioł go trąca: bierz i jedz, bierz i pij. Musisz iść dalej. I taką funkcję pełni Eucharystia. To nie jest tylko chleb. To jest prawdziwe ciało i prawdziwa krew Jezusa Chrystusa. Kto w to nie uwierzy, będzie wciąż słaby. Wciąż nie będzie pełnej mocy w nim. Tu nie chodzi o to, że będzie ciało mocarne, bo ciało może słabieć, słabnąć i to się będzie działo z wiekiem, z kolejnymi chorobami. Taka jest droga nasza w tym życiu, ale moc ducha będzie wzrastała. Bierz i jedz, trąca nas anioł, bierz i pij. A kiedy mówimy o sakramentach, które najbardziej nam powinny służyć w cierpieniu, w chorobie, to mówimy właściwie o trzech, czterech, a tak naprawdę w przypadku dorosłych i młodzieży o dwóch sakramentach. To jest sakrament pokuty i Eucharystii. Skąd trzy albo cztery? Bo jeżeli rozszerzymy to na małe dzieci, na noworodki i niemowlęta, to także chrzest. Rzadziej chrzest w przypadku dorosłych, choć był praktykowany i w tej kaplicy.
Co osiągamy przez te sakramenty? Pewność. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Ojcze, Panie nieba i ziemi, zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. To jest finał rekolekcji. Inni będą patrzeć i poza hostią suchą, której trzask łamania słychać, nic nie zobaczą. Poza winem, które tak samo smakuje, a może gorzej smakuje niż lepsze, droższe kupione, nic nie poczują. Wzrok, smak, w ogóle zmysły mylą się. Z modlitwy nic nie usłyszą, chyba że był piękny śpiew, gra na jakichś instrumentach wyjątkowa, więc to zapamiętają. Ale nasze serca już ożyły, pałają miłością do Ciebie, Panie, jak w drodze do Emaus. Rozpoznajemy Ciebie po gestach łamania chleba i po słowach i pragniemy Ciebie przyjąć w sakramencie namaszczenia chorych. Znakiem będzie olej poświęcony. Znakiem będą słowa wypowiedziane, modlitwy. Czy w to uwierzę, że rzeczywiście Jezus w każdym sakramencie przychodzi do mnie, w różnych okolicznościach mojego życia? Że nie jest to znak magiczny, nie jest to znak ocalenia tylko fizycznego, ale jest to znak potwierdzenia: jestem z Tobą w tym trudnym położeniu. Przez to święte namaszczenie niech Pan w swoim nieskończonym miłosierdziu wspomoże Ciebie łaską Ducha Świętego. Modli się kapłan. Wspiera Cię mocą nieba. Cudownie nie dokona się natychmiast uzdrowienie fizyczne. Wziął swoje łoże, wstał i poszedł. Bóg to może uczynić. Ale czynił to poprzez Chrystusa po to, by uwierzyli, że jest Mesjaszem. A my mamy wytrwać w tym z Bogiem i przezwyciężyć cierpienie wiarą, nadzieją i miłością.
A gdy ktoś upadł i leży w niemocy fizycznej, duchowej i moralnej, ale nie ma już siły, żeby w ogóle cofnąć się, może tylko w myślach prosić: zmiłuj się nade mną, okaż miłosierdzie. I Pan przychodzi, zostawia 99 sprawiedliwych owiec i bierze tą jedną owcę w ramiona. Ona nie ma bielutkiego futerka, jest pobrudzone. Sierść czy wełenka, która jest na owieczce, jest brudna. Bywa, że zakrwawiona, poraniona. To są ślady grzechów. To do was się nie odnosi. Tak sądzę. Ale odnosi się do każdego, który już nie ma siły. I przychodzi do niego Chrystus. Jak uwierzyć, że jest to Chrystus? I znowu znak widzialny. To jest człowiek słaby, kapłan, który obdarzony jest mocą. Jest taki sam jak ty, z ludu wzięty, dla ludu ustanowiony. Obarczony słabościami fizycznymi, niedoskonałościami moralnymi, a także i potykający się o własne grzechy. Bogu to nie przeszkadza, bo On ma do spełnienia misję. On jest jak listonosz, który ma doręczyć list. A ten, który odbiera list, nie będzie sądził listonosza, co on robi i jak robi i kiedy robi. To Bóg go osądzi. Ale w tym liście jest zapewnienie, że to jest miłość. Że miłość do ciebie została dostarczona przez człowieka, który wypowie słowa dające ci łaskę tego sakramentu, niewidoczną łaskę, która zaowocuje pokojem i głęboką przyjaźnią z Bogiem. Serce Boga zapulsowało nie tylko w kosmosie, nie tylko pod sercem Najświętszej Maryi Panny, ale w chwili, gdy otrzymujemy sakramenty, pulsuje w naszym sercu Jego serce. Stąd w chorobie najważniejsze są, w przypadku tych, którzy już mogą świadomie obrazić Boga, sakrament pokuty i miłosierdzia. Sakrament namaszczenia chorych, dla tych zwłaszcza, którzy już nie mogą sobie w żaden sposób pomóc, otrzymują tę łaskę darowania wszystkiego, pełnego miłosierdzia. I Eucharystia. W tym wypadku wiatyk, czyli co? Chleb na życie wieczne.
A są osoby, które się tego tak boją panicznie, jakby miały dostać kapsułkę z cyjankiem potasu. Eucharystia to chleb na życie wieczne. To nie jest przysłanie wyroku człowiekowi, że musi odejść z tego świata, ale to jest przysłanie chleba jak prorokowi, którego trąca anioł. Jedz, pij, wstań, przed tobą długa droga. Zatem dlaczego sobie ludzie odmawiają Eucharystii? Wiele mi się w życiu wyjaśniło i poukładało, ale tego, dlaczego sobie odmawiałem Eucharystii, nie wiem. To pytanie stawiał już nieżyjący mój proboszcz, gdy byłem małym chłopcem, ministrantem i postawił je dokładnie tak jak ja. Dlaczego sobie odmawiałem Eucharystii? Oczywiście musi być jak najgodniej przyjęta, że powinna być spowiedź, że powinna być chęć poprawy. No ale proboszcz dodawał, no ale znam ludzi, którzy nie mają grzechów ciężkich i nie widzą sensu w przyjmowaniu Eucharystii. A wydaje się, że w tym momencie oni chodzą po cienkiej granicy, która oddziela życie łaski od życia, które kończy się tu, na ziemi, tylko i wyłącznie. Bowiem Chrystus połączył to, kto spożywa ten chleb, będzie miał życie wieczne. I dzisiaj, przyjmując sakrament namaszczenia chorych, postarajmy się uwierzyć i zawierzyć siebie Bogu. Uwierzyć i zawierzyć to są dwa różne stany, które mają stać się jednym, że do mnie w tym znaku widocznym przychodzi Jezus, pochyla się nade mną. Ja widziałem w swoim życiu parę razy głębokie wzruszenie u osób dorosłych i wielką radość u małych dzieci. Nieczęsto to widziałem, ale widziałem wzruszenie tak ogromne, że ono się udzielało innych, że Bóg przyszedł do mnie i mówi: kocham Cię. Jesteś potrzebna i jesteś potrzebny. Mój Syn został po to posłany na świat, aby Ciebie odnaleźć pośród tych różnych cierpień, zniewalających serce niebezpieczeństw I powiedzieć Ci, że nikt Ciebie nie może zastąpić na tym świecie, że jesteś wyjątkowa i wyjątkowy. To nie są komplementy. To jest prawda głęboka i teologiczna. Zatem, gdy te sakramenty przyjmujemy w cierpieniu, lękając się tego cierpienia, albo przygotowując się, że ono może się zdarzyć, wybieramy miłość, stajemy wobec tej miłości i jest ta modlitwa niedokończona, ale Bóg ją rozumie. Ukryj mnie w cieniu swych skrzydeł, w swoich dłoniach, przytul mnie, jak matka i ojciec, a poczuję się bezpieczny. A gdy spojrzycie ponad mną na obraz Jezu, ufam Tobie, streszcza się to właśnie w tych słowach. Jezu, ufam Tobie. I wszystko zdobędziemy. Bank jest rozbity. Serce zostanie uwolnione, napełnione Bogiem i otrzymamy obietnicę od Boga, która tak naprawdę ożyje w nas, że jesteśmy przybranymi dziećmi Ojca, Boga, Abba, Tatusiu, Ojcze, już nie jestem niewolnikiem, ale jestem wolny. To otrzymujemy i to jest sens rekolekcji. Aby serce zapałało, aby ożyła w nas wiara na nowo, stała się silna i aby człowiek nabrał tej wewnętrznej siły nadprzyrodzonej do przeciwstawiania się drobnym i wielkim przeszkodom w swoim życiu, by nigdy nie utracił zbawienia.